Jakie cechy wspólne miałby bohater mojego filmu z bohaterką filmu Kraina Miodu? Przede wszystkim chciałabym, żeby był to bohater pochodzący z innej, a może nawet bardzo odmiennej kultury niż moja. Jednocześnie Kraina Miodu kojarzy mi się z czymś smacznym, więc chciałabym, żeby mój bohater również miał w jakiś sposób związek z jedzeniem. Sytuacja epidemiczna skłoniła mnie do tego, aby na bohatera mojego filmu wybrać dostawcę jedzenia z jednej z popularnych aplikacji mobilnych. Nie da się ukryć, że aplikacje te wiążą się z bardzo dużymi kontrowersjami. Jednak mieszkańcy miast, gdy zaczęła się epidemia, znacznie częściej zaczęli z nich korzystać. Co bym chciała wiedzieć o swoim bohaterze? Skąd przyjechał? Dlaczego wybrał ten kraj? Czym się zajmował przed przyjazdem? Czy ma rodzinę? Czy zamierza ją ściągnąć do Europy? Jakie ma z nią relacje? Co sądzi o Polsce? Jak jest traktowany przez Polaków? Jak jest traktowany w pracy? Czy jest z niej zadowolony? Jak zachowują się wobec niego i klienci? A poza tym, czym zajmuje się poza pracą? Uważam, że warto pochylić się nad losem osoby, która opuściła ojczyznę. Wybrała dosyć jednolity kulturowo i religijnie kraj, co może być szczególnie trudne dla emigrantów z Azji. W dodatku praca tej osoby nałożyła się z okresem pandemii, prawdopodobnie także utrudniło jej to kontakt z rodziną. Dzięki pracy dostawców często osoby przebywające na kwarantannie czy izolacji mogły zamówić posiłek bez wychodzenia z domu.